Musi zdać się na pomoc innych, co jest chyba w tym wszystkim najtrudniejsze. Starość często naznaczona jest również krzyżem choroby. Właściwie trudno wyobrazić sobie zdrowego, starszego człowieka. Te różne krzyże i ograniczenia powodują, że możemy czuć się takim piątym kołem u wozu. Kimś niepotrzebnym, ciężarem. Czy wolno nam tak myśleć, moi drodzy? Absolutnie nie. Z ust tych, którzy prowadzą nasz Kościół, nieraz słyszeliśmy, że chorzy i cierpiący to ta najpiękniejsza i najzdrowsza, paradoksalnie najzdrowsza cząstka Kościoła. Gdyby tej cząstki zabrakło, nagle Kościół stałby się bardzo ubogi. I to, moi drodzy, można bardzo łatwo udowodnić. Ludzie młodsi, ludzie w pełni sił, tak często zabiegają, robią wszystko, ale tak mało czasu poświęcają na modlitwę. Najczęstszy grzech, który pojawia się w ustach młodego człowieka, kiedy przychodzi do konfesjonału, to zapomnienie o modlitwie. I tej rannej, i tej wieczornej. Ludzie młodsi i zdrowsi nie mają czasu na to, żeby porozmawiać z Panem Bogiem. Kiedy popatrzymy na ludzi starszych i schorowanych, rzecz wygląda zupełnie inaczej. Często siedząc sami w domach, z różańcem w ręku, modlą się niemalże na okrągło. To wy, moi drodzy, jesteście tą drogocenną cząstką Kościoła, która uzupełnia braki modlitwy. Bez was ten Kościół byłby ubogi w modlitwę. A przecież mocą modlitwy właściwie on istnieje.
Bo czymże bylibyśmy, gdybyśmy nie rozmawiali z tym, który nas stworzył? Gdybyśmy nie chcieli uciekać się do tego, który nas zbawił, Jezusa Chrystusa. I dlatego, moi drodzy, Kościół chce tą cząstkę drogocenną nieustannie umacniać, wzmacniać w dźwiganiu krzyża, który nie jest czymś, co zostało wam dane za karę, ale krzyż jest nam dany po coś. Jest znacznie głębszy cel tego dźwigania krzyża choroby. Jest takie opowiadanie, moi drodzy, chrześcijańskie opowiadanie, które przedstawia życie ludzkie w sposób taki bardzo obrazowy. Otóż życie ludzkie to swego rodzaju droga, po której poruszają się ludzie ze swoimi własnymi krzyżami na barkach. I w tym opowiadaniu przedstawiony jest pewien człowiek, który strasznie irytuje się i wręcz buntuje się na swój krzyż, bo dźwigając swój własny krzyż doświadcza tego, że inni, którzy dźwigają mniejsze krzyże, nieustannie go wyprzedzają. Ten poziom jego irytacji i zagniewania osiągnął granicę. Zszedł z drogi, zrzucił swój krzyż, wziął ciężki kamień i jednym uderzeniem odrąbał kawał swojego krzyża. Wziął na ramiona to, co zostało. I doświadczył czegoś, czego nigdy wcześniej nie doświadczał. Że teraz on wyprzedza innych. Idzie mu się znacznie lżej. Idzie pewniej. Aż w końcu razem z innymi dochodzi do kresu. A kresem życia była przepaść. Przepaść dzieląca dwa brzegi. I to, co zauważył, było dla niego niesamowite. Każdy, kto tylko stawał nad brzegiem przepaści, zdejmował swój krzyż i kładł go przed sobą. Krzyże były różnej wielkości, ale każdy pasował idealnie, jeżeli był cały. Kiedy stanął nad brzegiem przepaści i ułożył własny swój krzyż, a właściwie to, co z niego zostało, krzyż runął w przepaść i nie mógł przejść na ten wymarzony drugi brzeg.
To jest oczywiście, moi drodzy, wymyślone przez kogoś opowiadanie, które jednak tłumaczy, jaki jest sens naszego cierpienia tu na ziemi, naszego krzyża. Cierpienie nie jest niczym, co jest nam dane za karę, ale cierpienie jest nam dane po to, żeby nas uszlachetnić i odmienić. Czy myślimy, że Pan Jezus nie mógł wymyśleć innego sposobu zbawienia nas, znacznie łatwiejszego niż to, które wybrał? Przecież mógł nas zbawić pstryknięciem palca. Jest Bogiem, może więc wszystko. A On wybrał sposób dla siebie najtrudniejszy i najgorszy. Poprzez cierpienie i krzyż. Każdy więc, kto cierpi, kto choruje, kto dźwiga krzyż starości, staje się niczym Jezus Chrystus. Krzyż upadabnia nas do cierpiącego Chrystusa. Czy możemy sobie wyobrazić lepszy sposób zasłużenia sobie na Królestwo Niebieskie, jak upodobnienie się do cierpiącego Chrystusa? Taki jest sens cierpienia i każdej choroby. I nie przejmujmy się, moi drodzy, tym, że jesteśmy dla swoich bliskich ciężarem. Tak niestety często jest, że ograniczamy w jakiś sposób ich swobodę. Ale to, że nasi domownicy muszą się nami zajmować, jest ich błogosławieństwem. Stają się niczym Szymon z Cyreny, który znalazł się na drodze krzyżowej Pana Jezusa. I za to, że niósł ten kawałek, że pomagał Jezusowi, dzisiaj z pewnością ogląda Królestwo Niebieskie. Każdy, kto pomaga dźwigać krzyż choremu czy cierpiącemu, ma w tym krzyżu swój własny udział. Dzisiaj z wdzięcznością też kieruję słowa podziękowania do wszystkich tych, którzy pomogli naszym chorym i cierpiącym dotrzeć tutaj na tą mszę świętą. Wy, moi drodzy, macie niczym Szymon z Cyreny swój udział w dźwiganiu krzyża naszych chorych i cierpiących. Te słowa kieruję również pod adresem wszystkich tych, którzy przygotowali ten dzisiejszy dzień. Pań z Caritasu, czy też wszystkich tych, którzy w jakikolwiek Przygotowali tą uroczystość tu w kościele, czy tę, która będzie miała miejsce po zakończeniu mszy świętej, a na którą już teraz wszystkich bardzo serdecznie zapraszam.